No dobrze, zadanie trzecie. To jest zadanie, które mi się podoba. Jest w nim bardzo dużo fizyki. No ja postaram się rozwiązać, nie wiem czy w optymalny sposób. Więc mamy, co się dzieje? Jest jakiś ślizgacz, <laughs> cokolwiek to jest, narysuję bloczek, który się ślizga. I w piątej sekundzie, czyli minęło sobie 5 sekund, i uwaga, w piątej sekundzie, co to znaczy? Że on się poruszał przez jedną sekundę, drugą, trzecią, czwartą i w piątej sekundzie, tej piątej, przebył 27 cm. Pytanie jest, jaką drogę pokonał tutaj? Czyli ile wynosi to S? Ok, no to tak. Pierwsze, co należy zauważyć, to to, że jak on się ślizgał, to tu miał zawsze jakieś przyspieszenie, które jest stałe. Pierwsze. Co to jest przyspieszenie? Przyspieszenie to jest zmiana prędkości w czasie. To wiemy i to wiemy na przykład z karty wzorów, jest to napisane tutaj. I wiemy też od razu, zostając na tej karcie wzorów, że droga w takim ruchu przyspieszonym, bo to jest ruch przyspieszony, to znaczy, że w każdej chwili nabiera prędkości, to się równi prędkość początkowa razy t plus 1 druga at kwadrat. No dobra, to są te wzory, które będziemy potrzebować, z tego skorzystałem i zróbmy zadanie. No dobra, mamy zadanie. Jaka jest strategia? Strategia byłaby taka, żeby dowiedzieć się, pierwsze co zrobię, to dowiem się, jaka tu była prędkość początkowa, znaczy prędkość w czwartej sekundzie, ile ona wynosiła. Następnie ja policzę, wiedząc, że to jest 27 cm on pokonał w tym czasie, no to dowiem się, jakie jest przyspieszenie. A jak już będę miał przyspieszenie, no to po prostu dowiem się, jak daleko pojechał w 5 sekund. Więc przejdźmy do rozwiązania tego zadania. Pierwsze, co zrobię, to policzę prędkość w czwartej sekundzie. Jak to zrobię? No policzę to w taki sposób z tego wzoru. Powiem, że tak, że z jednej strony prędkość początkowa to było 0 i poruszał się przez 4 sekundy, no to dowiem się, że to było a razy 4. I to już jest wiadomo, że w sekundach. Fajnie. Drugie. Wiem, że między czwartą a piątą sekundą, tak to schematycznie napiszę, on, no tak, zaczął od prędkości v4, bo tu miał prędkość v4, tutaj, poruszał się przez jedną sekundę, no i przyspieszał nadal 1 druga a razy 1 sekunda do kwadratu. To jest taki wzór. No to podstawiam to wszystko do tego wzoru, bo wiem, że tak, że podczas tego S45 S4, 5 to jest 27 cm. No dobra, czyli podczas tego, czyli jednej sekundy między czwartą a piątą sekundą pokonał 27 cm. W związku z tym widzę, że 27 cm to musi się równać przyspieszenie razy 4 sekundy, bo z taką prędkością tam wjechał, plus no 1 druga razy przyspieszenie i z tego dostajemy, że 4 plus 1 druga to znaczy, że A równa się 27 przez 4,5. No akurat to chyba nie jest takie trudne. 27 przez 9 to 3, więc jak jeszcze podzielimy przez, no tak naprawdę pomnożymy przez 2, to powinno być 6 i oczywiście nie oszukiwałem, wszystko składałem w jednostkach SI, więc to jest metrów na sekundę kwadrat. Fajnie. To była jakby pierwsza część tego zadania. Druga część tego zadania jest no taka łatwiejsza już, bo mając A, teraz będziemy się starali policzyć, jak on dużo tutaj przejechał. Od zerowej sekundy do piątej sekundy, czyli no i wiadomo, że startował od prędkości początkowej 0, bo został puszczony do ruchu. No i w związku z tym to już będzie łatwe, bo S między zerową a piątą sekundą to nie ma żadnej prędkości początkowej, więc to wyrzucamy. 1 druga razy to A, które już policzyliśmy, czyli 6. Tu mamy A i razy t do kwadratu, poruszał się przez 5 sekund, czyli to jest 6 razy 5 do kwadratu. Wymnażamy to wszystko. 1 druga się skraca, zostaje 3. To jest 25, 3 razy 25, 75 centymetrów. Koniec zadania.